Dzień dobry, cześć, z tej strony Damian.
I z tej strony Alicja.
Mocni w pracy. Pozdrawiamy serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj y, zajmujemy się bardzo ważnym tematem, ponieważ kontynuujemy nasz cykl związany z tym, jak budować silny zespół, jak budować y, silną firmę. I ja tak nie bez powodu o tym zespole dzisiaj mówię, ponieważ słowo, które Damian za chwilę wypowie, przekazuję Ci po prostu w myślach, y, bardzo mocno wiąże się właśnie z zespołem, a to słowo jest na I.
Integracja.
<laughs> Doskonale odczytałeś. Tak jest, słuchajcie, czym dla Was jest integracja? O czym myślicie, kiedy myślicie o zespole i o integracji? Ponieważ my o integracji myślimy w konkretny sposób i tutaj kolejne słowo jak psychometria. E, trudne słowo, ważne słowo. Dlaczego? Ponieważ do integracji można podejść w sposób zbadany, metodyczny i taki, żeby poukładać wszystkie te elementy, a nie tylko i wyłącznie się domyślać, co będzie fajnego, żeby zintegrować swój zespół. A co mam na myśli mówiąc poukładać tą integrację?
No tak, moi drodzy, bo jesteśmy w cyklu Jak poukładać biznes. To są właśnie nasze filmy, które dla Was nagrywamy. I wiecie, ta nasza integracja to nie jest typowa integracja, bo nam zależy na tym, żeby ujawnić na światło dzienne mocne strony zespołu, żeby wydobyć na światło dzienne potencjał, który, który tkwi w zespole. Bo wszędzie tam, gdzie są ludzie, w każdej organizacji ten potencjał jest ogromny, tylko bardzo, bardzo często nie zdajemy sobie nawet z tego sprawy. Więc dopóki nie odkryjemy wszystkich kart, dopóki naprawdę się nie poznamy, nie poznamy nas, naszych naturalnych predyspozycji, naszych mocnych stron, nie zobaczymy mm, tak troszeczkę z lotu ptaka, jak nasze zespoły są skonstruowane pod kątem osobowości, pod kątem tych predyspozycji i mocnych stron. Nie wliczam to na razie kompetencji, bo to nie ten obszar. Tutaj mówimy wyłącznie o tym, kto do czego predysponuje, kto w jakich zadaniach, w jakim obszarze, w jakich działaniach mógłby czuć się najlepiej. Jak tworzyć skuteczne zespoły, a wychodzimy z założenia, że w różnorodności tkwi największy potencjał. W związku z tym dobrze jest wiedzieć, jak, jakie różnice indywidualne występują w naszym zespole, bo wtedy jesteśmy w stanie tą wiedzą naprawdę dobrze zarządzić, lepiej układać nasze, czy tworzyć zespoły projektowe do wykonywania różnego rodzaju zadań. Jesteśmy w stanie lepiej tworzyć plany rozwojowe indywidualne również. Jesteśmy w stanie lepiej pracować na celach. Mało tego, możemy również zadbać o to, żeby w procesie rekrutacji dobierać takie osoby, które są nam potrzebne, no bo my wiemy, jakie są silne strony naszych zespołów, a gdzie jest jakiś deficyt i jak, no i wtedy odpowiadamy sobie na pytanie, czy chcemy te deficyty uzupełnić, czy też nie. Jeżeli tak, badania psychometryczne są idealnym rozwiązaniem.
Tak jest. Jednym z badań psychometrycznych jest badanie FRIS, które jest polskim narzędziem i polskim badaniem, które uwielbiam i kocham całym serduchem. Dlaczego? Bo pokazuje nam właśnie prawdę o sobie, pokazuje to, w jakich obszarach jesteśmy mocni, a gdzie te elementy możemy pouzupełniać właśnie siłą naszego zespołu. Także serdecznie zapraszamy do tego, żeby skorzystać właśnie z tej psychometrii, żeby integrować się w mądry, psychologiczny sposób, bo wtedy taka integracja zostaje na lata. Po prostu zostaje na lata.
Oczywiście. Integrować się znaczy poznać się, a jeżeli e, zaprzątniemy tutaj do prasy te metody naukowe z obszaru psychologii, to wyobraźcie sobie i uwierzcie mi na słowo, że naprawdę możemy się poznać od tej innej strony, e, tych naturalnych naszych rzeczy, które w nas tkwią e, i mając tę wiedzę możemy tym o wiele lepiej e, zarządzić. To jest taki game changer w każdej organizacji, ponieważ poznajemy się, jesteśmy bardziej przewidywalni w stosunku do siebie e, i wpływamy bardzo mocno na kulturę organizacji, bo zmienia się relacja, zmienia się klimat, zmienia się atmosfera, zmienia się komunikacja. To wszystko się usprawnia i tworzymy znacznie bardziej efektywny, lepiej współpracujący zespół.
I zdradzę Wam jeszcze pewien sekret, że podczas szkoleń związanych z Frisem nikt w tak zwanym przysłowiowym kąciku nie stoi, mm-hmm. ponieważ tutaj nie ma takiego w ogóle obszaru i miejsca i nawet jeśli zdarzają się takie osoby, które nie do końca chcą się integrować, nie do końca zawsze chcą odkryć te karty o sobie, to słuchajcie, nie ma takiej opcji, że przez cały dzień bądź też dwa dni, bo tak najlepiej nam się działa razem z Wami, kiedy możemy zainwestować co najmniej te dwa dni po to, żeby naprawdę poznać się jak najlepiej, to nie ma takiej sytuacji, że ktoś stoi w tym yy, przysłowiowym kąciku.
Tak jest, tak jest. Tak jest. Warsztaty są e, bardzo mocno interaktywne. Zachęcamy, zapraszamy, angażujemy, wykonujemy ćwiczenia i tam się po prostu dzieje, a czasami nawet czacha dymi.
<laughs> A jak zespół jest dobrze zintegrowany, to czas na kolejny krok, ale o nim w naszym kolejnym nagraniu. Także dziękujemy za dziś i do zobaczenia.
Tak jest. Do zobaczenia niebawem. Hej, hej.